Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, 19 września 2024 roku. Słońce wzejdzie o 6:26, a zajdzie o 18:48. Imieniny obchodzą Konstancja, January i Teodor. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień dzikiej flory i fauny. Motto na dziś? Rośliny istnieją w sobie, owady dzięki sobie, ludzie dla siebie. Stare przysłowie greckie. 380. wydanie codziennika motywacyjnego. Odpalamy. Dostałem kiedyś takie motto, które utkwiło mi w pamięci na bardzo wiele, wiele lat i dzisiaj chciałbym się podzielić z tobą tymże mottem, a także porozmawiać o pewnych wartościach w życiu. Posłuchaj bardzo uważnie. Mamy dwa rodzaje problemów, pilne i ważne. Te pilne nie są ważne, te ważne zaś nigdy nie są pilne. Do czego prowadzi to motto? Mnie doprowadziło do jednego pytania. Jak warte jest dla mnie moje życie? Dlaczego zachowuję się tak, a nie inaczej? I dzisiaj chciałbym z tobą o tym porozmawiać. Odpowiedz sobie na proste pytanie, jak cenisz swoje żyćko na niebieskiej kulce? Dlaczego jest dla ciebie ważne, a być może nie jest ważne? Dlaczego w wielu przypadkach traktujesz swoje życie jako coś, co jest zastane? Bo przecież zawsze było. Zawsze odkąd pamiętasz, żyłeś, żyłaś, więc co tutaj rozdrabniać jakieś nadrobne rozkminianie? A w wielu przypadkach siedzisz w deficytowych dołach, w dojazdach, w jakichś sytuacjach, które nie są fajne i nie mają nic wspólnego z dobrostanem. I wtedy też zadaj sobie te pytanie. Jak cenisz swoje życie? Jak dla ciebie jest warte? Ile jest warte twoje życie? Wiesz, o czym mówię? Zauważ, że wielu ludzi traktuje życie jako coś, co jest zawsze, istnieje przy nich, no bo przecież zawsze było, tak jak powiedziałem, ale siedzą też w głębokich, deficytowych dołach. A siedzenie w głębokim, deficytowym dole, w jakiejś słabej pracy, w słabej relacji, w małych finansach, w podupadającym zdrowiu, we wszystkich tych rzeczach, które nie budują ludzkiego dobrostanu, to nic innego jak marnowanie życia. Rozumiesz? Jak trwonienie na słabe przeloty, na słabe prace, na słabe relacje, na wszystkie te deficytowe doły, które z jakiegoś powodu przez wielu zostało uznane za pewnik. Andrzej Batko na jednym ze szkoleń bardzo dawno temu, prawie 30 lat temu, zadał jedno fundamentalne pytanie sali. Jak warte, ile warte jest dla ciebie twoje życie? I wszyscy powiedzieli, o, jestem naprawdę, moje życie jest najcenniejsze na świecie i tak dalej, i tak dalej.
I drugie pytanie Andrzeja, to z jakiego powodu siedzisz w deficytach? Co takiego musi się wydarzyć, żebyś zaczęła albo zaczął z tychże deficytowych dołów wychodzić? Żebyś zaczęła albo zaczął zmieniać życie, żebyś zaczął albo zaczęła dbać o swój dobrostan, o dobry stan w swoim życiu. Na sali zapanowała cisza. I wtedy Andrzej zadał pytanie wybranym losowo ludziom. Dlaczego nie wychodzisz z deficytów? No więc padały odpowiedzi naprawdę, takie jak padają zawsze na wielu szkoleniach, na wielu eventach, tego typu spotkaniach, sesjach coachingowych. Bo się boję, bo mam obawę, no bo bać się to trzeba rzeczy ostatecznych, mam obawę, bo nie wiem co będzie i tak dalej, bo coś mnie zatrzymuje, bo strefa komfortu, kolejne wyświechtane jak tatarskie siodło hasło. Dlaczego nie wychodzisz? Jeżeli nie wychodzisz i jeżeli twierdzisz, że twoje życie jest dla ciebie ważne, cenne naprawdę i tkwisz cały czas, marnując czas, który jest ci dany nie wiadomo jaki, marnując życie, które jest ci dane jedno, prawdopodobnie, a tkwisz w deficycie, no to tutaj coś nie działa, coś nie halo, jak mawia młodzież, coś nie styka na pewnym etapie. Dziś namawiam cię do pewnej refleksji, żebyś sobie odpowiedziała albo odpowiedział na pytanie, ile jest warte dla ciebie twoje życie, jak jest warte, co oznacza wartość w życiu. Z jakiego powodu nie podejmujesz akcji, żeby urywać się z deficytów, kończyć słabe relacje, urywać się z pracy, gdzie jest mobbing i robić wszystkie te rzeczy, które prowadzą cię do dobrostanu? Kiedy w momencie, w którym siedzisz, w którym się znajdujesz obecnie, ten stan nie działa dla twojego dobrostanu. A przecież uparcie twierdzisz, że życie jest cenne dla ciebie. No więc odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego to robisz. Co takiego musi się wydarzyć w twoim życiu, żebyś zrozumiał albo zrozumiała, że tkwienie w deficytowych dołach, w słabych pracach, relacjach, w małym zarabianiu, w jakichś niskich samoocenach nie ma najmniejszego sensu. No bo jest to marnowanie, trwonienie twojego życia. Więc u podstaw, ile jest warte dla ciebie twoje życie i co takiego musi się wydarzyć, żebyś zaczęła albo zaczął zmieniać też życie. Wiele osób, tak jak ci powiedziałem, to jest doświadczenie Andrzeja ze szkolenia, na którym ja byłem i zresztą ja też pytam wielu na szkoleniach, które prowadzę, ile jest warte dla ciebie życie, dlaczego tkwisz w takiej sytuacji, co musi się wydarzyć, żebyś zaczął albo zaczęła to zmieniać i z jakiego powodu tego nie robisz. I wiele osób mówi właśnie, że ma obawę, że ma lęk, że się boi i tak dalej, co będzie. I tutaj wracamy do wielu codzienników u swojej podstawy, w których padło stwierdzenie, że z jakiego powodu dajesz swoją całą uwagę wszystkim tym myślom, które mówią, że coś nie wyjdzie, nie uda się, nie będę, nie chcę, nie mogę i tak dalej, jeżeli to nie ma miejsca. Zobacz, jak my jako ludzie dajemy się w bardzo prosty sposób manipulować czarnym myślom, swojemu umysłowi. Wielu żyje w takim przekonaniu, że jak ma coś zrobić, to na przykład zmienić pracę, to o, z czego ja będę żył, o, to i mówią, że to jest pragmatyzm, że lepiej pracować w miejscu, w którym się słabo płaci, się jest dojeżdżanym, niż nie pracować.
W niewielu przeramowało tę sytuację, niewielu odpowiedziało sobie, no kurde, zmienię pracę, będzie lepiej, będzie kasa, będą inne relacje, będzie wszystko, poprawiam coś na lepsze i zaczyna to robić. Tylko lepiej dawać całą swoją uwagę tym wszystkim negatywnym przelotom niż nie. Ja zawsze, jak ktoś przychodzi do mnie na sesję coachingową i rozmawiamy o jakichś wyzwaniach, problematach i tam bardzo wiele razy przejawia się praca, zmiana pracy, obawa przed zmianą pracy. Ja zadaję to proste pytanie, ile jest warte dla ciebie twoje życie? Czy stać cię na to, aby jeszcze niszczyć życie, trwonić najcenniejsze zasoby jak czas, zdrowie, nerwy i tak dalej, na to, żeby być w takim, a nie innej pracy? No tak, ale ja mam kredyt. No to co, że masz kredyt? Kredyt ma 90% populacji i żyje. Ale to nie chodzi o to, żeby sobie udowadniać, że ty nie możesz czegoś zrobić, zmienić pracę, zakończyć relację, rozpocząć relację, zacząć robić tego, spełniać tego, dochodzić do tamtego, bo masz obawę, bo masz coś tam. Więc za każdym razem zadaj sobie proste pytanie, ile jest warte moje życie dla mnie? Co ono dla mnie oznacza? Dlaczego? I dlaczego mam to zrobić, żeby to zmienić? Bo, gdyż i sobie wypisz tutaj, albo odpowiedz sobie na to pytanie i zobaczysz, że świat staje się naprawdę prosty. Bo jeśli dla kogoś życie jest cenne, no to uświadamia sobie, że szkoda czasu na pierdoły, na słabe relacje, na słabe prace, na deficyty, na dojazdy, na takie rzeczy. Wiesz, a jak sobie udowodnisz sam sobie i stwierdzisz przed samym sobą, samą sobą, że twoje życie jest ważne i należy coś zrobić z tym, żeby go nie mitrężyć, nie marnować, żeby je nie być, nie zdewaluować tego życia przez to, że masz obawę przed czymś, no to zmienia się absolutnie wszystko. Zaczynasz to robić. Odpowiedz sobie na pytanie, z jakiego powodu siedzisz w deficytowym dole. I ja nie mówię, żeby to był powód taki, że coś się wydarzyło w twoim życiu i ten deficyt powstał, bo to niezaprzeczalny fakt, jest obecny, jesteś w nim okej. Ale z jakiego powodu tkwisz tam pomimo tego, że zauważasz, że to nie działa dla twojego dobrostanu, że to nie klika, że każdego dnia ten deficyt jest głębszy, głębszy i głębszy, że pojawiają się inne deficytowe doły wokół ciebie, tylko dlatego, że ten jeden nie został przez ciebie zasypywany. Nie rozpoczęłaś albo nie rozpocząłeś procesu. Tylko z jakiegoś powodu godzisz się na pewne zastane sytuacje w swoim życiu i przyklepujesz, mówisz, dobra, nie będę nic zmieniał, zmieniała, może jakoś będzie. Zawsze jest jakoś, bo nigdy nie ma inaczej, jak jest jakoś. Jakoś jest zawsze, bez względu na to, co oznaczają te słowa. Ile jest warte twoje życie i czy masz na tyle psychy i jaj, żeby je nadal marnować? Żeby siedzieć w tych wszystkich dojazdach, słabych pracach, relacjach, w tym słabym zarabianiu, w złym wyglądzie dla ciebie, w tych niskich samoocenach. Warte jest? Warto jest tak przepykać życie w deficytowym dole, w dojeździe tylko dlatego, że masz obawę, że twoja podświadomość, twoja głowa kreuje jakieś niestworzone rzeczy, które nigdy nie nastąpią nawet, w 99% nie następują, ale dajesz im całą swoją uwagę, no bo tak jest wygodniej.
Bo łatwiej znać korytko, w którym się taplasz od wielu, wielu lat, niż wyjść z tego korytka i zacząć coś zmieniać. Ktoś mi kiedyś powiedział, kurczę, łysy, tak se stoisz na tej scenie, tutaj szkolenie, tutaj tyle osób, łatwo ci powiedzieć. No super, łatwo, bo tego mnie nauczono. Nauczono mnie mówić i rozmawiać z ludźmi. Ale jeżeli ty kolejną belkę rzucasz sobie sama albo sam pod nogi, że łatwo mówić, trudno zrobić, ja nie będę robiła, bo jest trudno, nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Będzie trudno, będą wyzwania, będą łzy, będzie wkurw, będą te wszystkie rzeczy, które są jakże ludzkie. Ale gdzieś po drugiej stronie tego deficytowego dołu, na samej górze, jest coś, co pozwala ci stwierdzić, że oto zasypałaś, zasypałeś ten dół, wyszłaś, wyszedłeś z niego, nie ma. Jest lepsza praca, lepsze relacje i tak dalej. I kiedyś to tłumaczyłem na szkoleniu, wstała pani, a skąd wiesz, że będzie dobra relacja albo lepsza praca, skąd wiesz? Nie mam zielonego pojęcia. Ale nikt z nas nie robi czegoś, żeby pogrążyć się jeszcze bardziej. Jeżeli wykażesz zaangażowanie, determinację, poszukiwanie rozwiązań, systematykę działania, to istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że zmieni się na lepsze. Skąd wiesz, że zmieni się na lepsze? No jak się nie zmieni na lepsze, to znaczy, że coś w tym procesie, który przeprowadzasz, robisz niezgodnie z oczekiwaniami. Ja nie wiem, czy spotkałaś albo spotkałeś takich ludzi, nie wiem, być może sam taki jesteś albo sama taka jesteś, że na każde rozwiązanie znajdziesz problem. Tylko po to, żeby zatrzymać się w miejscu, żeby nic nie zmieniać, broń Boże, żeby nie ruszać do przodu, no bo przecież jest deficyt, ale jest lepszy wróg, którego znasz, niż ten, który się pojawi. Nie do końca to jest prawda. Bo nasze ludzkie życie przemija naprawdę bardzo szybko i wielu, ale to wielu, którzy dobiegają do mety, stwierdzają, że kurczę, ale bym pozmieniał, ale bym inaczej zrobił. O, jakbym wiedział, wiedziała, żeby tam zrobić, to bym zmieniła, a żałuję tego i tego. Zastanówcie, czy stać cię na coś takiego, żeby dołączyć do tego całego peletonu żałujących, że czegoś nie zrobiło, czegoś nie opuściło, czegoś nie zmieniło, nie rozpoczęło realizacji czegoś. Zastanów się. Za każdym razem, kiedy twój umysł będzie ci podszeptywał, że o, może tak będzie, to nie, niedobrze, to zadaj mu proste pytanie. Ile jest warte dla ciebie twoje życie? I czy masz na tyle jaj, na tyle psychy, żeby dalej je palić w deficytach, w dojazdach, w słabych pracach, relacjach i tak dalej. I naprawdę, uwierz, u 99% populacji zmienia to wszystko. Te stwierdzenie, tylko trzeba być szczerym sama ze sobą, sam ze sobą. Trzeba sobie odpowiedzieć szczerze na pytanie. Ile jest warte? Ile jest warte żyćko na niebieskiej kulce? Te wszystkie marzenia, cele, plany, to wszystko, do czego możesz dojść, osiągnąć, zdobyć. Ale w momencie, kiedy ruszysz zadnią część ciała, podejmiesz decyzję, że oto żegnaj deficycie, szukam rozwiązań na to, żeby za czas jakiś żyć dobrym, spełnionym życiem takim, o jakim zawsze marzę.
Być może ktoś teraz zarzuci, że łatwo mówić, co włączył mikrofon i se powiedział. No włączył i se powiedział, ale generalnie uwierz, bo spotykam tysiące ludzi rocznie, rozmawiam z takim samym sztabem ludzi. Ludzi, którzy są na początku drogi i ludzi, którzy są na końcu drogi wychodzenia z deficytów. I z ludźmi, którzy z tych deficytów wyszli, a jeszcze kilka miesięcy temu byli naprawdę po kokardy unurzani w słabych relacjach, pracach, długach i tak dalej. Ale oni odpowiedzieli sobie na proste pytanie, że ich życie jest warte naprawdę tego, aby ruszyć w dany proces, czego tobie, tobie i tobie życzę. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Naprawdę z całej siły dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wszystkie książki wysłane do swoich nowych właścicieli. Naprawdę jaram się. Jak otrzymacie te książki, to dajcie znak, proszę, na grupie facebookowej, w komentarzu, gdziekolwiek, że one doszły i że macie, że czytacie, że się rozwijacie. Dziś wielki live z Centrum Sterowania Wszechświatem o 19:00. Inauguracja drugiego sezonu CSW wprost z Nowej Huty. Nadratyńska, Ratyński, moja skromna osoba. Będzie można do nas zadzwonić i pogadać. Porozmawiamy o wielu ciekawościach. Naprawdę bądźcie z nami dzisiaj na Jak Lepiej Żyć albo na kanale Mediteusz, gdzie będziemy odpowiadać na wasze pytania. Będą też książki, nagrody i takie inne rzeczy. Super, jaram się. Kłaniam się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. Słyszymy się jutro o godzinie 6 rano oraz oczywiście w następnym tygodniu, no bo jutro piątek, piąteczek, piątunio, no i jeszcze dziś podczas wielkiego live'a z Centrum Sterowania Wszechświatem. Dziewczynki i chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze. Bardzo dobrego czwartku. Do usłyszenia o 19:00. Na razie.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.